Cześć słodziaki! Dzisiaj będzie połączenie vloga i challenge'u. Jesteśmy w bardzo ciekawym miejscu, które większość z Was na pewno już bardzo dobrze zna. To już wiecie, gdzie jesteśmy? Dokładnie tak. To jest park nad Kanałem Bydgoskim, w którym w zeszłym roku bardzo często nagrywałyśmy latem, a że ja wykorzystuję już bardzo fajną pogodę, to dzisiaj mam dla Was mega niespodziankę. Dzisiaj wcielę się w rolę króliczka Bree Bunny, czyli będę go szukać w każdej możliwej postaci, ale jakie zadania będę musiała zrealizować, to już pozostaje i dla mnie, i dla Was niespodzianką. Wie o nich właściwie tylko mój kamerzysta, no i jak zwykle Sylwia. Moja zabawa zaczyna się od wielkiego poszukiwania. Gdzieś tutaj w trawie są ukryte niebieskie kwiatki z numerkami, a numerki będą wskazywały ilość wykonywanych zadań. Uwaga, uwaga! Widzę, tutaj jest jeden. I uwaga, uwaga, jaki numerek się tutaj skrywa. Jedyneczka!
Tutaj mam wszystkie zadania dla ciebie, Iska. Miał numerek 1, także dla ciebie pierwsze zadanie, czyli od lewej.
Jedyneczka, od której strony? Od tej, od tej? Mogę sobie wyciągnąć? Taram, taram, taram. Pierwsze zadanie. Słodycze z królikiem. Co? Muszę iść do sklepu. Ok, czas wyruszyć na pierwsze poszukiwania słodkości z motywem królika. Jako pierwszy sklep wybrałam Biedronkę, którą właściwie mam pod nosem. No i przeszłam wszystkie regały, no i niestety klapa. No cóż, to czas jechać do garażu po auto. Wybrałam się do sklepu kawałeczek dalej. No i spróbuję w kolejnej Biedronce, która ma troszeczkę większy asortyment. No i niestety, tutaj też nic nie znalazłam. No dobra, w Biedronce klapa, to czas odwiedzić kolejny sklep. No i kolejne regały, pełno słodkości. Znalazłam nawet czekoladę z motywem Pepy, ale przecież nie tego szukam. Miałam nadzieję przy żelkach, bo było tutaj bardzo dużo różnych motywów, ale niestety na minionkach i innych różnych misiach się skończyło. No i moi kochani, weszłam na regał z płatkami, a tutaj eureka, znalazłam królika, są płatki Nesquika, nawet się zrymowało. To co? Lecimy je testować.
Mamy to! Pierwsze zadanie zaliczone. Udało się znaleźć słodycze Nesquika z przepięknym królikiem. Generalnie trochę się stresowałam, no bo jednak nie w czas te królikowe zakupy. Wielkanoc już była, ale udało się, mamy to. To co? Testujemy! Uwaga, uwaga! Strasznie drogie te płatki, no ale czego się nie robi dla spełnienia zadania. Okej, okazało się, że to było bardzo proste, a ja się gdzieś tam dobierałam od środka. Pachną mega czekoladkowo. Pierwsza literka, którą wylosowałam, to literka M, trochę zniekształcona, M albo W. Chciałam znaleźć I, ale nie było, więc niech będzie C. To co? Pierwsze zadanie zaliczone. Zobaczcie, jak tutaj jest pięknie, śpiewają ptaszki, wszystko już robi się bardzo zielone, także już mega wiosennie. Do lata jeszcze trochę, ale już naprawdę bardzo miło spędza się czas na zewnątrz. To co? Czas szukać kolejnych kwiatków, bo kolejne zadania przede mną. Poszukiwania kolejnych kwiatków. One mają dość charakterystyczny kolor, więc powinnam dosyć szybko je znaleźć. Tak, jest tutaj następny. Uwaga, jaki to tu numerek? 6 czy 9? Nie no, aż tyle zadań chyba nie mam. Szósteczka!
Kolejne zadanie dla ciebie, możesz sobie wybrać szósteczkę, taką jaką znalazłaś.
Wylosowałam szósteczkę, to jest to? Ostatnia. Uwaga, uwaga. Gra z królikiem! Nie mogłam się tego doczekać. Jestem ciekawa, czy w ogóle znajdę jakąś apkę z królikiem. To co? Lecimy na poszukiwania! Udało się znaleźć króliczkową apkę i to jest Baby Bunny, My Talking Pet. Czyli jestem ciekawa, czy to będzie coś podobnego do Toma, bo tam jest My Talking Tom. Zobaczymy. Niemniej jednak czas zwiedzić na szybko tą aplikację. Mam nadzieję, że zadanie zaliczone. Króliczek jest jako motyw główny. Zobaczcie, nawet się tutaj teraz pojawił. No i moi drodzy, Store, Boutique, Singing Room. Zobaczymy, co się kryje w butiku. Możemy go tutaj ubierać i przebierać. No to co? Czas na szybką stylizację. Uwaga, uwaga. Może korona, ale ładnie wygląda. Może czas na jakieś okularki różowe. Idealnie pasują. Jakieś kapcie z królikiem, ale pewnie będą zablokowane. Zobaczcie, tutaj na tej miniaturce są takie słodkie. Ale chyba ich nie ma tutaj. Może coś takiego? Świetnie to wygląda. Dobra, okularki te różowe mi się bardzo podobały. I ja myślę, że taka stylówka jak najbardziej do niego pasuje. Co wy na to? O, i jeszcze torebeczka. Dobra, w butiku już byliśmy. To teraz czas zobaczyć, co to jest store. Chyba jakiś sklep. To nie, tego nie chcemy. Fotobudka. No i nasz piękny króliczek teraz zapozuje nam do zdjęcia. Ach, nie zapozuje. Fotobudka jest zablokowana. Tak mi przykro. Pewnie przy kolejnych etapach gry jest aktywna. A zobaczymy, co się kryje tutaj w Singing Room. No trudno. Ale co, moi drodzy, zadanie zaliczone.
Udało się znaleźć apkę z królikiem. Dajcie znać, czy kiedykolwiek graliście w tą grę. No, a na mnie chyba czekają kolejne zadania.
Kolejny numerek to dwójeczka.
Co? Czas na kolejne zadanie. Wylosowałam dwójeczkę.
No to teraz będziesz miała misję.
Misję? Boję się.
Trzymaj.
Boję się, boję się. O, królikowy ubiór albo makijaż. O matko. To co, teraz znowu muszę wyruszyć na zakupy. Znaczy, mam jedną rzecz w zanadrzu, ale może uda znaleźć się coś ciekawszego. To co? Lecimy na shopping! Ubranie królikowe czy makijaż? No cóż, najpierw próbuję poszukać jakiegokolwiek ubranka. No i słuchajcie, pierwsze co znalazłam, to znalazłam takie urocze śpioszki, ale no zdecydowanie za malutkie, nie weszłabym w nie. Później poszukałam takiej opaski z uszami, ale to niestety też nie było to. Przedzierałam się przez wszystkie działy, no i oczywiście zero motywu króliczkowego, a te uszy to chyba jednak nie były uszy królika. Uderzyłam jeszcze do innego sklepu, tutaj też cała masa zabawek, cała masa akcesoriów i oczywiście było mnóstwo uszów, ale niestety nie królika. No trudno, nic się nie udało znaleźć w sklepach, ale ja mam alternatywę, którą zaraz zobaczycie. Zakupy średnio udane, no tak jak już wcześniej mówiłam w przypadku słodyczy, niestety to nie jest okres na króliki, coś tam by się znalazło, jakieś opaski i tak dalej, ale ja chciałam, żeby to było bardziej spektakularne, także uwaga, uwaga, czas na metamorfozę! Dzisiejszy challenge mega mi przypasował, bo na szczęście w swojej szafie znalazłam idealnie dopasowany strój. Zobaczcie, królik w pełnej okazałości. Wyglądam, myślę, że spoko jak na dzisiejszy odcinek. Dajcie koniecznie znać, jak Wam się podoba. Słuchajcie, ludzie się na mnie dziwnie patrzą, ale generalnie nie będę się tym przejmować. Mam nadzieję, że zadanie zaliczone.
Oczywiście, że zaliczone.
To co? Poproszę kolejne. Dobra, kolejne kwiatki przed nami. Uwaga, uwaga, poszukiwania trwają. I ja tutaj widzę następny niebieski kwiatek.
I to jest piąteczka.
Kolejne zadanie na pewno Cię bardzo ucieszy. Jak już jesteś przebrana
Nie wiem, czy coś może mnie bardziej ucieszyć niż ten strój. <laughs>
za królika, to musimy zrobić Ci zdjęcie na Instagrama.
To jest moje kolejne zadanie? Zdjęcie na Instagram! Wow, super, no to działamy! Dobra, ja się przygotowuję do zdjęcia. Ubiorę sobie kaptur, żeby widać było moje piękne królikowe uszy. Uwaga, uwaga, czy coś z tego wyjdzie? Ale ładne światło! Musicie koniecznie wpaść na mojego Instagrama i napisać w komentarzu, że widzieliście mnie na filmie właśnie jak robię sobie to zdjęcie. Także serdecznie Was wszystkich pozdrawiam!
Uwaga, uwaga, kolejne zadanie przede mną. Jak na razie chyba realizacja idzie mi całkiem nieźle.
No to teraz czas na czwóreczkę.
Już sobie sama wzięłam kolejne zadanie. Uwaga, uwaga, co jedzą króliki? Więc kolejna wyprawa do sklepu przede mną. Kolejne zadanie, kolejne zakupy, no i kolejny sklep. A tutaj piesio, który czeka na swojego pana. Tym razem pierwsze, na co uderzam, to dział owoce i warzywa. Co jedzą króliki? No pierwsze, co nasuwa mi się na myśl, no to to, że jedzą marchewkę. Na każdym zdjęciu kojarzę królika z marchewką. Tak więc przedzieramy się przez te wszystkie działy i na szarym końcu są marcheweczki. Znalazłam sobie takie dwie dosyć duże, dorodne marchewki. Oczywiście ważymy, niecała tam, no trochę ponad złotówkę. Marcheweczka pokrojona, no i co? Wcinamy. Kolejne zadanie zaliczone. Jest jak on daleko! Ja szłam zupełnie w drugą stronę, ale jest! Ostatnie zadanie, czyli zadanie numer 3. Coś, na co chyba najbardziej czekałam, czyli królikowy unboxing. W dzisiejszym odcinku wcieliłam się w króliczka Bree Bunny, więc nie mogło zabraknąć cudownego zestawu od Enchantimals, czyli Bunny Mobile.
To co, czas na przejażdżkę z Bree Bunny.
Bree Bunny prezentuje się naprawdę przepięknie, ale trzeba ją rozpakować, żeby zobaczyć ją w całej okazałości. Autko jest już wyciągnięte, słuchajcie, wygląda naprawdę nieziemsko. W ogóle z tymi uszami z przodu na szybie. Już nie mogę się doczekać, aż nasza Bree Bunny i jej króliczek Twist pojadą na przejażdżkę. Dostałam się już do królisia, który za chwileczkę zasiądzie na miejscu pasażera. Nie może oczywiście zabraknąć walizeczki, do której zapakujemy wszystko na wycieczkę. Akcesoriów mamy sporo, mamy coś do picia dla jednej i dla drugiej osoby. Mamy oczywiście olejek do opalania, mamy przepyszne babeczki, jakby ktoś zgłodniał, no i okularki przeciwsłoneczne. Żeby się nie zgubić, będzie towarzyszyła nam mapa. Czas na naszą piękną, główną bohaterkę, czyli Bree Bunny. Nasza Bree Bunny siada oczywiście na miejscu kierowcy, bo to właśnie ona ma uprawnienia do prowadzenia tego króliczkowozu.
A
Jej pasażerem jest jej ukochany przyjaciel królik. Jest oczywiście miejsce do włożenia napojów. Jeszcze kilka akcesoriów, które zapakujemy do tej walizeczki. Między innymi olejek do opalania i okulary dla naszego królika.
a to
Wszystko wyląduje w tym otwieranym bagażniku. Zobaczcie, ile tutaj miejsca. Wszystko wejdzie ładnie do środka. Zamykamy nasz bagażnik. Tutaj położymy im mapę, żeby nie zabłądzili po drodze.
naszej
Bree Bunny założymy jeszcze okularki. No to co, nasi bohaterowie są gotowi na wycieczkę.
Unboxing z Bree Bunny to nie może oczywiście zabraknąć największego króliczka z serii Enchantimals.
Zobaczcie, jaka ona jest wielka, jak oni się pięknie prezentują razem, a ten park to ich idealne środowisko.
To już koniec dzisiejszego vlogo challenge'u. Słuchajcie, ja bawiłam się świetnie, wcieliłam się w rolę królika, miałam mnóstwo królikowych misji. Mam nadzieję, że Wam też się podobało. No i oczywiście czekam, aż napiszecie w komentarzu Wasze kolejne propozycje na challenge, które chcecie, aby pojawiły się na moim kanale. Do zobaczenia, dziękuję, że byliście razem ze mną. Pa, pa!